Cześć, hej, czołem, ja jestem Joker. Oglądacie kanał TimeOnGames, a dzisiaj porozmawiamy o grze Viking Battle for Asgard. Jest to gra akcji, w której możemy wcielić się w postać kapitana wikingów, który prowadzi do wojny potężną ilość żołnierzy. Gra jest naprawdę fajna pod względem bitw. Jeżeli chodzi o fabułę i resztę, bardziej to minusuje niż plusuje. Ale nie ma co, na pewno warto zagrać w tą grę, chociażby ze względu na to, że możemy uczestniczyć właśnie w tak wielkich bitwach, co zdarza się naprawdę rzadko, na przykład w Skyrimie, w tak epickiej grze e, idzie za nami czterech czy pięciu żołnierzy i to jest właśnie wielka e, bitwa wyzwolenia miasta. No dla mnie to jest co najmniej żałosne. Także serdecznie zapraszam do obejrzenia gameplaya, sami stwierdzicie, czy warto w to zagrać. Nasz główny bohater na samym początku w grze z pozoru jest niby martwy, ale wskrzesza go tajemnicza bogini Freya, która wyznacza mu zadanie. A mianowicie musi on odbić całą dolinę Asgardu z rąk jakiegoś tam złego czarownika, który właśnie przysyła na ziemię jakieś tam straszne potwory i tak dalej. Nasz główny bohater przedziera się przez stada właśnie potworów, po czym zdobywa nowych sojuszników i pod koniec mapy wyzwala jakieś większe miasto w grze. Okej, pokażę Wam w ogóle, jak wygląda to wszystko. Teraz znajdujemy się w takim jakby forcie, gdzie znajdują się jednostki, które do tej pory zebraliśmy. Jak widzicie, tutaj sobie trenują, to jest po prostu mało znaczący trening, nie można tutaj nawiązać z nimi żadnej interakcji, można się tylko poprzyglądać. Towarzyszy nam też smok, w sumie to już dwa smoki, które zdobyłem na poprzednich mapach. Nie mogą one jakoś specjalnie uczestniczyć w walce. Możemy włączyć tryb strategii, gdzie wtedy możemy właśnie sterować tymi otóż smokami, które mogą na przykład zniszczyć dwa czy trzy punkty, które im wskażemy. I to wszystko. Nie uczestniczą one już w samej walce. Jeżeli chodzi o interakcję z N P C, no możemy pogawędzić z nimi, dostać jakieś żałosne zadanie poboczne w postaci na przykład znalezienia czterech baryłek rumu. O, tutaj jest na przykład sklep, w którym przyznam się dawno już nie byłem, Topór Odyna. Kupimy sobie topór Odyna, można nimi rzucać, czyli coś typu broń dystansowa.
Dobra, wracamy do gry. Dobra, dość już o tym. Udamy się do pierwszego punktu, gdzie y, musimy ocalić jakąś tam grupkę żołnierzy, która wesprze nas potem w ostatecznej bitwie. I na tym właśnie polega gra. Na przemierzaniu mapy, odbijaniu y, uwięzionych sojuszników, a na końcu zniszczeniu y, wszystkich wrogów na, na danej lokacji. No, na razie jest ich tutaj kilku, ale myślę, że nie będziemy mieli większych problemów z zabiciem ich. Zaraz się zresztą o tym przekonamy. No, takie ciche wykańczanie. Za pomocą E właśnie. Jak widzicie, gra jest bardzo brutalna i bardzo krwawa. Przypomina momentami troszeczkę Darksiders dwa. <laughs> Jeżeli ktoś jeszcze nie grał, bo w ogóle o tej grze jest według mnie strasznie cicho. Ja się o niej dowiedziałem dopiero kilka lat po premierze. Dobrze, że możemy zagrać już w pecetowej wersji, bo tak samo jak i Fable jest to obowiązkowy tytuł dla każdego szanującego się gracza. No, jak widzicie, naprawdę gra jest brutalna. Nie polecam jej osobom poniżej osiemnastego roku życia, gdyż, ponieważ aczkolwiek krwawy mord tej gry może odmienić ich życie. I następny skrytobójczy atak. Złoto, złoto. Ja jakoś specjalnie z tego złota nie korzystam. Fabuła nie zaskakuje, nie ma jakichś fajnych wątków pobocznych, także brnę do przodu cały czas, oby tylko do epickiej walki, która czeka nas na końcu lokacji. Dobra, następny koleś. Już po nim? Kurczę, ale szybko. Jakiś czas już nie grałem w tą grę, także zapomniałem, jak, jak się robi te specjalistyczne komba. Ale to nie jest takie ważne, gdyż gra nie jest na tyle trudna, by po prostu bez tego sobie nie poradzić. Dobra, jak widzicie, w prawym górnym rogu jest taka jakby mini mapka, ten X to jest właśnie nasz cel. Musimy wyzwolić ten obóz, kopalnię, czy czymkolwiek to jest. Zawsze na danej lokacji jest grupka ludzi do uwolnienia, którzy nam pomagają wyzwolić właśnie teren. Tak samo jest pewnie i w tym przypadku. Musimy ich po prostu odnaleźć. O, właśnie jeszcze a propos, nie możemy też yy, zwrócić zbytnio uwagi na siebie, bo gdy dopadnie nas już powyżej dziesięciu wrogów, wtedy już nie zawsze uda nam się wyjść z tego cało.
Na razie biegnę tak, bo, bo chcę po prostu odnaleźć yy, więzienie, gdzie są nasi sojusznicy, których trzeba uwolnić. Ostro oberwałem, dobrze, że w ogóle udało mi się uciec. O, choliba. No to chyba zaraz zaczniemy od początku. No niestety. <laughs> Tak jak mówiłem, zaczynamy od początku. Dobra, nie jest daleko tam do tej fortyfikacji, także powinniśmy dojść tam jakieś dwie minuty z hakiem może. Właśnie jak już teraz y, możecie zauważyć, jest bardzo strasznie dużo tych N P C ów. Gra chodzi w miarę płynnie. Ja nie rozumiem, czemu w tych nowych grach, takich jak właśnie Skyrim, y, nie mogliśmy mieć takich fajnych widoków w postaci na przykład garnizonu składającego się z pięćdziesięciu osób. Nie wiem, może to jest pod względem optymalizacji y, trudne zadanie dla producentów. Y, z biegiem czasu na pewno się to zmieni. Dobra, tymczasem w końcu muszę się wziąć za rozgrywkę i odbić ten pierwszy fort. Spójrzmy, na, spójrzmy sobie na mapę. Mhm. Właśnie po prawej stronie to, te czerwone kółeczko to jest nasz pierwszy cel. Kamieniołom. Trzeba po prostu odnaleźć uwięzionych sojuszników, y, oswobodzić ich. Wtedy na pewno będzie o wiele łatwiej y, odbić nam y, ten kamieniołom. Tak, skrytobójcze wykończenie to jest właśnie to. <laughs> Naprawdę, ta gra jest czasem, czasem mnie aż przeraża. Tam na dole coś jest. Możliwe, że są tam uwięzieni nasi, <clears throat> nasi sojusznicy, ale nie jestem pewny. No skacz, skacz troszkę. O kurczę, ale energii zabrało. <laughs> Na pół go przerąbał. Istny horror po prostu, istny mord. Koleś bez skrupułów. Tu jest coś, ale tutaj nie ma nikogo z naszych pobratyńców. Ta lokacja wydaje się dość spora, także chyba troszkę po niej pochodzimy. Ale postaram się w miarę w sposób skrytobójczy zabijać poszczególnych wrogów. Nie chcę się wdawać w jakieś większe walki, wiecie jak to się skończyło ostatnio.
Dobra. Na razie wszystko idzie po naszej myśli. Tu jest jakaś wieża jeszcze pewnie wypełniona. Ach, łucznicy. Hmm, muszę pomyśleć, gdzie się teraz udać. Pójdziemy tam do góry, czy może... Nie, z tej perspektywy raczej nie wejdziemy do góry. Nie, wejdziemy. Oby nas jakaś strzała tylko nie trafiła. Strzała. Okej, okej. Jedziemy dalej z koksem, jedziemy, wchodzimy, zarzynamy, rozpruwamy. Odkryłeś menhir. Super, wojowniku, na twojej mapie pojawiły się nowe informacje. Holy shit, boss. Bossa naprawdę jest ciężko zabić, uwierzcie mi. To znaczy nie jest on jakimś wielkim bossem, ale z łatwością nas zabije. Nie mamy miksturki zdrowia. Przygotowaliśmy się do tej misji normalnie jak, jak PiS do wyborów. No złość tam na dół, giń! Ajajaj. Znowu zginęliśmy. To są właśnie minusy tej gry. Sorry za to krótkie cięcie, musiałem na chwilkę wyłączyć grę, ale jesteśmy już w grze i idziemy dalej. Ja myślę, że ten kamieniołom to jednak jak na razie jest zadanie przerastające nas. Także wybierzemy sobie inną lokację, zdecydowanie łatwiejszą, mam nadzieję. Szkoda, kurczę, myślałem, że uda mi się dzisiaj troszeczkę dalej zajść, zajść w grze. Chciałem wam pokazać jakąkolwiek, chociaż większą z poszczególnych bitew, żebyście mogli sobie zobrazować tą grę jakoś na swój własny sposób, ale jak na razie krążymy bez celu, zabijają nas stada paskudnych bestii. No nie idzie dzisiaj, nie idzie dzisiaj ta gra. Dawno już nie grałem, pogubiłem się troszeczkę. Ale, ale przynajmniej widzicie, jak wygląda świat, wiecie mniej więcej, o co chodzi w grze. No, zaraz odbijemy chociaż tą małą lokację, żebym nie okrył się hańbą jaką game, gameplayer. Okej. Hmm. Poprzednie mapy były dużo ładniejsze i graficznie, i w ogóle.
Do not underestimate the task ahead of you, Blessed. This is hell.
Isle. Every last muscle and sinew must be propelled to feet and cast this evil far from Midgard.
Zwalimy go może. Zwalimy go, spadaj koleś. O, tak.
This place will soothe your wounds and must be protected. You will find no other in the lands.
Giń, śmieciu. No. Też spadaj na dół. Chociaż go już nie będzie tak łatwo zrzucić z tej strony. Okej, spadł. <laughs> I w taki otóż sposób pozbyliśmy się tego gnojka. Dobra. Niezauważenie, niepostrzeżenie, skrytobójczo. Fucking archers. Jest! Są i nasi ludzie w tej klatce. Tam oczywiście broni ich potężny boss, który nas z pewnością znowu zabije. No nie, jeszcze szaman do tego. No po prostu masakra. Nie wiem, czy, czy jest jakaś szansa na przejście tego etapu. Hmm, hmm, hmm. Zazwyczaj, jeżeli robi się gorąco, nie, gdzieś niedaleko są ludzie. Jest trzech żołnierzy do uwolnienia, którzy pomagają nam w danej lokacji. Okej, niestety będziemy musieli rozwalić ten krąg, bo ten koleś przyzywa co chwilę nowych wrogów. Udało się jakoś, udało, a to naprawdę jest sukces już. Nie spodziewałem się, że pójdzie tak łatwo. Nie! Spadaj stąd, koleś, spadaj! Wkurza mnie to, że oni zawsze nas doganiają. To jest irytujące wręcz. Chociaż może tym razem uciekniemy. No, jakoś się udało. Dobra, jednego mniej. A to, te, a to też jest wróg. Myślałem, że to jakiś z naszych. O, jest zielone kółeczko, czyli zdrowie. Tego może też, też się uda skrytobójczym ciosem wykończyć. Super. Dobra, ale pozostaje nam boss, z którym jak na razie nie mamy większych szans, dopóki nie oswobodzimy naszych, naszych ludzi. Uwaga! Może się uda. Dawaj szybko, F, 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 ciągnij, bracie, ciągnij. Ach, tu szajse, mało brakowało. Okej. Udało się uciec. Jeszcze raz na szybkiego, na szybkiego.
No nie, no stary, jak ty będziesz się tak ociągał, to ty butów byś nie zdążył zasznurować. Wywróciłbyś się dziesięć razy. Tak, rzucaj toporem jeszcze niewidocznych wrogów. Jasne, jasne, masz od zasrania toporów. No dawaj, dawaj. Dawaj, kolej, dawaj. Jest, udało się. No, teraz powinno być łatwiej, przynajmniej mi się tak wydaje. Gin! Dobra. Jak widzicie, mamy już ze sobą kilku naszych. Powinno pójść nam o wiele szybciej niż w pojedynkę. Następny, następny, jasne. Typowy slash, slasher, slasher, dobrze mówię? Hack and slash. Nie jak Torchlight dwa, ale, ale to, to samo praktycznie. Tylko że z innej, z innej perspektywy, czyli z widoku trzeciej osoby. Oj, ciężko będzie zabić tego gnojka. Ajajajajaj. Nie daj się zabić, nie daj się zabić, dzielny wikingu. Nie chcesz chyba okryć hańbą swojego rodu. No ci nasi żołnierze jak na razie tylko te mrówki łażą za mną, nic nie robią. No nie, nie! No, no, no! Fucking, fucking, fucking. Okej, ja myślę, że na dzisiaj skończymy ten gameplay, bo cholernie się wkurzyłem przy tej grze. Zobaczycie następny gameplay, może jeszcze dzisiaj pokażę. Spróbuję dojść do momentu, kiedy rozpocznie się właśnie ta walka. Myślę, że Wam się to spodoba. A na razie trzymajcie się, ludziska, dzięki, że oglądaliście. Do następnego.